Dla mnie zawsze drużyna zagadka, jeśli chodzi o turnieje międzynarodowe. Dania. Obecnie zespół z dwudziestego pierwszego miejsca w rankingu, były mistrz Europy z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku i aż trzykrotny srebrny medalista Igrzysk Olimpijskich, choć to akurat bardzo odległe czasy. Aktualny kapitan zespołu Simon Kjær jest zawodnikiem z największą ilością meczów w historii, ze sto trzydziestoma jednym występami. Dwóch najlepszych w historii strzelców to Poul Nielsen oraz Jon Dahl Tomasson z pięćdziesięcioma dwoma trafieniami. Z obecnego składu czterdzieści bramek w kadrze ma Christian Eriksen. Co bardzo ciekawe, Duńczycy w kwalifikacjach wygrali grupę H, w której wyprzedzili swojego grupowego rywala na Euro, Słoweńców, o których materiał również dziś się pojawił. Z takim samym bilansem punktowym, lecz lepsi w bezpośrednich pojedynkach. Wygrali grupę, choć nie uchronili się przed wpadkami. Najpierw już w drugiej kolejce spotkań ulegli dwa do trzech Kazachstanowi na wyjeździe, prowadząc wcześniej dwa do zera. Potem na wyjeździe ledwie ograli San Marino dwa do jednego, by na końcu ulec zero do dwóch Irlandii Północnej. Rasmus Hojlund był najlepszym strzelcem ze swoimi siedmioma pierwszymi bramkami w karierze w reprezentacji. Na Mistrzostwach Europy będą jedną z najbardziej doświadczonych ekip, jako że występowali na nich już dziewięciokrotnie. Oprócz sensacyjnego triumfu w dziewięćdziesiątym drugim roku trzy razy, w tym również trzy lata temu, docierali do półfinału. Na dziewięć turniejów tylko w trzech nie udało im się wyjść z grupy, choć należy podkreślić, iż mają niekorzystny bilans na mistrzostwach. Przy dziesięciu zwycięstwach mają siedemnaście porażek, a przy czterdziestu dwóch bramkach strzelonych pięćdziesiąt straconych. Selekcjonerem jest pięćdziesięciodwuletni Kasper Hjulmand, którego kojarzyć mogą kibice Bundesligi z sezonu dwa tysiące czternaście piętnaście w barwach Mainz. To również on na poprzednich Mistrzostwach Europy doprowadził ich do półfinału, pomimo tragedii Christiana Eriksena w pierwszym meczu, gdy morale zespołu bardzo mocno podupadło. Ma też wyśmienity bilans z reprezentacją i na czterdzieści osiem spotkań wygrał aż trzydzieści z nich. Reprezentacja Danii jest jedyną, której nawet wstępnego składu jeszcze nie usłyszeliśmy w tej grupie, więc można tylko domyślać się, kto zagra na Euro. Pozytywem jest kłopot bogactwa. Naprawdę spora ilość duńskich zawodników była w bardzo dobrej formie w tym sezonie, choć nie zagra kontuzjowany skrzydłowy Mohamed Daramy z francuskiego Reims. Jest to też skład niesamowicie doświadczony. Na turniej może pojechać trzech zawodników powyżej stu spotkań w kadrze oraz nawet dziewięciu, którzy rozegrali w reprezentacji powyżej pięćdziesięciu meczów.
Gdybym miał przewidzieć, jak w grupie pójdzie Danii, na pewno powiedziałbym, że wyjdą z grupy. Wskazałbym ich na zajęcie drugiego miejsca, jednak wówczas zagrają ze zwycięzcą grupy A, którego wszystkie ślady na niebie i ziemi wskazują jako kadrę Niemiec. Dlatego też twierdzę, iż Dania dotrze do jednej ósmej finału tych mistrzostw. Jest to jednak drużyna, która bardzo negatywnie pokazała się na mundialu w Katarze, zajmując ostatnie miejsce w grupie za Australią i Tunezją. I tego też nie mogę zapomnieć, to było półtorej roku temu.